10 rzeczy, które pan Wiesio robił w Farmingu 25 w myśl zasady.
U siebie rób jak u siebie, a u obcego na
Numer 1. Tekstury 2D. Chyba nic tak mnie bardzo nie denerwuje, jak tekstury 2D dla wielu upraw. Popatrzcie na przykład na te buraki czerwone. One wyglądają tak, jakby ktoś je wziął z gazety i po prostu wyciął. One nie mają żadnej głębi, niczego. I o ile mogę powiedzieć, że kamienie nie wyglądają jeszcze jakoś tragicznie, wyglądają źle, ale to nie jest jeszcze tragedia. Popatrzcie na przykład na pszenicę. No, tu akurat moim zdaniem ta tekstura 3D nie jest jakoś specjalnie potrzebna. Ale chodźcie dalej. Zobaczcie buraki. Patrzcie, jak to wygląda. To po prostu prezentuje się źle. Nie wiem jak wy, ale ja w zerówce dostałem kiedyś takie zadanie. Pamiętam jak dziś. Ja byłem z plastyki bardzo średni, nie lubiłem wycinać, rysować, kleić, ani nic takiego. I mieliśmy z jakiejś gazety albo z czegoś wyciąć marchewkę, pomidora, czy jakieś takie inne ustrojstwo i gdzieś tam wkleić na kartkę. No ja oczywiście ciąłem to bardziej tak kwadratowo, bo nie umiałem tego robić, ale mam od razu takie skojarzenie. Ja do zerówki chodziłem dawno, a tutaj, no wygląda to przeciętnie. Przy okazji zobaczcie, mamy na przykład teksturę gnoju. Ona wygląda całkiem ok i osobiście uważam, że tu 3D bardzo nie jest potrzebne. To jest, słuchajcie, płynny obornik. Jakby ktoś był ciekawy, jak wygląda tekstura płynnego obornika, tutaj mamy płynny obornik w formie stałej. Tak wygląda, no pewnie wszyscy z was to wiedzą, tak wygląda kiszonka, a tutaj mamy na przykład trzcinę cukrową. Dalej pokażę wam jeszcze jedną rzecz, bo tego normalnie na ziemię nie wysypiecie, jest to szpinak. I ten szpinak również wygląda dość przeciętnie, chociaż akurat przynajmniej tą grą cieni jeszcze jakoś można by się było bronić. Niestety tekstury 2D nie dotyczą tylko i wyłącznie towarów, które możemy przechowywać czy tam wysypać na przykład na ziemię. Tekstury 2D również są obecne w niektórych paletach. I to niektórych. Zacznijmy może od pozytywów. Na przykład mamy takie piękne palety ciasta, tutaj są puszki, gdzie indziej są cegły, albo na przykład mleko w butelkach czy chleb. To wszystko wygląda na trójwymiarowe. To mi się naprawdę bardzo podoba, aż dochodzimy do momentu, gdzie są pomidory. One wyglądają, jakby były tekturowe. One wyglądają dokładnie tak, jakby je wyciął w tym momencie z jakiejś gazety i tu wkleił. One wyglądają tragicznie. I teraz popatrzcie obok. Mamy sałatę. Dlaczego sałatę dało się zrobić piękną w 3D, a pomidory już są zrobione na 30%? Na to pytanie ja nie znam odpowiedzi. Numer 2. Wysypywanie zboża na beton. Popatrzcie, zbudowałem sobie tutaj fabrykę. Jest to, z tego co pamiętam, fabryka płatków zbożowych. I towary, które musimy do niej dostarczyć, między innymi na przykład owies, trzeba wysypać na beton. Moim zdaniem jest to bardzo duże niedopracowanie.
Fabryk z tymi błędami nie ma wiele. Popatrzcie, tutaj mamy zwykły silos. Ten silos ma taką metalową kratę, do której faktycznie można wsypać ziarno. I tak powinno być wszędzie. Normalnie rolnik, jeżeli podjeżdża na przykład do takiej fabryki i musi wyładować ziarno, to wysypuje na przykład do takiej kraty. Zobaczcie, jak to wygląda w innych miejscach, dla przykładu na mapie Zielonka. Weźmy sobie pierwszą lepszą fabrykę. Cementownia. No, cementownia może nie jest najszczęśliwszą fabryką, bo akurat do cementowni zboża wozić nie będziecie. Dobrze, poszukajmy czegoś innego. Cieśla również nie jest najlepszym przykładem, ale na przykład fabryka żywności konserwowej już tak. Wzbijam się teraz w powietrze i szukam sypu. Proszę bardzo. Tutaj należy dostarczyć wasze przetwory, w tym przypadku warzywa. No, zobaczcie, tutaj na przykład ta kratka jest taka jakby dużo rzadsza, by te wszystkie warzywa mogły tutaj wpaść. I to wygląda przynajmniej w miarę realistycznie. Poszedłem teraz odwiedzić młyn zbożowy. Tutaj nawet wjeżdża się do środka. Zobaczcie, są takie jakby pręty, pomiędzy którymi zboże ma szansę się przecisnąć. Nawet widać pod spodem, że ono jest. I tak powinno być wszędzie. Sprawdziłem jeszcze przetwórnię ziemniaków, która również znajduje się na Zielonce i tutaj też mamy dobry syp. To niech mi ktoś teraz wytłumaczy, dlaczego w takiej fabryce, którą przed chwilą sobie postawiłem za swoje własne pieniądze, muszę wysypać ziarno, w tym przypadku owies, na beton. I to mi, słuchajcie, zniknie. Ja wam to pokażę. Pokażę wam absurd całej tej sytuacji. Przywiozłem sobie tutaj owies. 18,5 tysiąca litrów ciężko zarobionego owsa, ciężko skoszonego, ciężką pracą. No i przyjeżdżam, klikam sobie klawisz I i patrzcie, co się teraz dzieje. Mój owies wysypywany jest z przyczepki. O, no, syp się, syp. Szybciej, szybciej, bo nie mam czasu. Sypie się, wpada na beton i znika. Nie wiem, wpada pod mapę, co się z nim dzieje, kosmici to porywają, kosmici to zjadają, nie mam pojęcia. Wygląda to po prostu źle. Moim zdaniem w takiej fabryce tutaj po prostu trzeba byłoby dodać taką zwykłą kratkę, taką zwykłą kratownicę, którą mamy w wielu innych fabrykach. Patrzcie na to, zrespię sobie teraz młyn zbożowy. Coś, do czego faktycznie zboża należy dostarczać naprawdę na pęczki i tutaj jest już dobrze. Tutaj jest ta kratownica i naprawdę to wygląda tak, jak wyglądać powinno. Przyjeżdżam, wsypuję, wszystko jest ok. A tam? No kurde, no przecież to wygląda źle. I wiecie co, to jest młyn zbożowy, a to jest fabryka płatków zbożowych, czyli jedno i drugie jest nastawione na zboża. I tutaj mam sypać na beton, a tam nie. Moim zdaniem jest to duża niedoróbka, która mnie po prostu denerwuje. Numer 3. Kierownica. Nie wiem, czy wiecie, ale kierownica troszkę inaczej się kręci w momencie, gdy jesteście na zewnątrz pojazdu, mówię o kamerze, a inaczej wtedy, gdy jesteście w środku. Żeby wam to pokazać, przyjechałem tutaj na gospodarstwo i teraz zobaczcie. Ja będę sobie kręcił, skręcam skrajnie w lewo. Popatrzcie, co się dzieje. Ten nasz rolnik wykonuje może 1/4 obrotu kierownicy, A w tym momencie skręcamy kołami na 100%. No, wygląda to bardzo nienaturalnie, wygląda to wręcz troszkę karykaturalnie, ale rozumiem, z czego może to wynikać. Rolnik, który siedzi sobie w traktorze, no nie będzie kręcił tymi rękami dookoła, tylko po prostu w ten sposób Giants uprościł animację. Zrobił coś znowu na 30%. A zobaczcie, jak to wygląda ze środka. Gdy weźmiemy sobie kamerę ze środka maszyny, to tutaj kamera kręci się już normalnie. Tutaj kierownica przede wszystkim też kręci się normalnie i to akurat jest dość dziwne. Swoją drogą odnoszę wrażenie, popatrzcie, że mamy tutaj taką jakby delikatną martwą strefę, chociaż nie, okej, delikatnie skręca najpierw przednie koło, a potem skręcają obie, patrzę tutaj też na te wachlarze, na te błotniki, ale wygląda to dość niestandardowo, okej. W każdym razie kierownica kręci się zupełnie inaczej, gdy macie kamerę wewnątrz pojazdu, a inaczej, gdy macie kamerę na zewnątrz. Słuchajcie, jest 2025 rok, to jest taki drobny detal, ale wypatrzyłem go już jakiś czas temu i myślę sobie, nie, trzeba w końcu o tym wam powiedzieć. Numer 4. Krople na szybach. Taki trochę mityczny temat, ponieważ w momencie, gdy został ogłoszony Farming Simulator 25, to już było ponad rok temu, to zostały zapowiedziane krople na szybach. Na screenach wyglądało to po prostu pięknie, gracze czekali na te krople na szybach, no ale im bliżej było premiery, tym mniej informacji na ten temat wypływało. Później w końcu ktoś zadał pytanie, czy faktycznie te krople na szybach będą i dostaliśmy taką wymijającą odpowiedź, że w sumie to nie wiadomo, że w sumie to ich nie będzie, że to tylko jakiś tam render i tak dalej. W każdym razie tych kropli nagle okazało się, że miało nie być. Potem temat znowu wrócił, że krople na szybach znowu będą, potem się okazało, że ich nie będzie, no i finalnie ich nie dostaliśmy ze względu na to, że gra musi być wydajna. Owszem, ja kupuję ten argument, że silnik Giantsa nie jest odpowiednio wydajny, by obsługiwać krople na szybach i jestem w stanie zrozumieć ten argument, rozumiem ten punkt widzenia, no ale dlaczego wcześniej było pokazywane, że będzie to taka fajna funkcja, że będziemy mieli krople na szybach, będzie padał deszcz, to wreszcie to wszystko będzie wyglądać dużo bardziej realistycznie, skoro finalnie nie trafiło to do produkcji? Moim zdaniem to jest akurat problem, bo gdyby ta funkcja nie została ogłoszona, to prawdopodobnie nikt by o tym nawet nie wiedział i parę osób by ponarzekało i tyle. A tutaj dostaliśmy informację, że krople na szybach będą, a potem ich nie będzie, potem znowu będą, nie będą, finalnie ich nie ma i wygląda to po prostu dziwnie. Co ciekawe, mamy krople na maszynach. Niekoniecznie na szybach, niekoniecznie wtedy, gdy pada deszcz, ale możemy mieć na przykład mokre maszyny i to już wygląda całkiem dobrze. Aby to pokazać, w tym momencie najprościej mi będzie po prostu wziąć myjkę ciśnieniową i delikatnie umyć mimo wszystko czysty traktor. Popatrzcie, jest on na 100% mokry. Odłożę sobie myjkę ciśnieniową i teraz pokażę Wam, jak dokładnie wygląda ten ciągnik. Gdy się przypatrzymy, to mamy tutaj piękne krople na błotnikach, na oponach, tutaj na boku ciągnika i wygląda to po prostu dobrze. Ten ciągnik jest w tym momencie mokry, oprócz szyb, bo szyby są w 100% suche. I to jest akurat coś, co mnie dziwi, bo z jednej strony zrobiono naprawdę fajne detale, fajne takie elementy. Zobaczcie, no przecież mamy piękne krople, które się tutaj odbijają w słońcu, a z drugiej strony szyba jest w 100% sucha.
Gdy wejdę sobie do środka, również szyba jest na 100% sucha, tak jakby nigdy wcześniej nie była mokra i to po prostu mi się nie podoba. Moim zdaniem albo ciągnik powinien być mokry cały, łącznie z szybą, albo po prostu ta funkcja powinna zniknąć w 100%. Oczywiście wiecie dobrze, że ja nie jestem za tym, by usuwać jakąkolwiek funkcję z farminga, mimo tego, że są takie bezsensowne funkcje jak na przykład rozwalanie skał. To i tak uważam, że po prostu tutaj powinniśmy mieć krople na szybach, tak jak to było zapowiedziane już jakiś czas temu. Numer 5. Konie. To są zwierzęta, które z jednej strony mnie irytują, z drugiej strony denerwują, a z trzeciej są mi całkowicie obojętne. A wiecie dlaczego? Tak naprawdę wszystko sprowadza się do jednego i tego samego problemu. Opłacalności. Konie tak naprawdę mają gigantyczny problem z opłacalnością już od Farminga 22. W 19 były nowością i wtedy można było na nich zarobić miliony w krótkim czasie. Chodźcie, zrespimy sobie konia Rafała, zobaczymy, jakie imię się tutaj wylosuje. Weźmy sobie na przykład takiego konia Izabelowaty. Kurde, jakie ciężkie słowo, trudno, nawet widzicie, rasa konia mnie denerwuje. Otworzę sobie tutaj i pojeździmy sobie na koniu, bo problem z końmi jest nie tylko związany z ich opłacalnością, ale to jest akurat główny problem. Generalnie opłacalność koni została bardzo mocno zepsuta w Farmingu 22. W 19 można było zarobić na nich dosłownie miliony. Maksymalna wartość konia to było 50 tysięcy dolarów. Mówimy oczywiście o poziomie łatwym. Nie sprawdzałem, jak było na poziomach normalnym i trudnym. W każdym razie w Farmingu 22 ta maksymalna cena za konia została zmniejszona aż 10 razy i wynosiła już tylko 5000 dolarów. Spowodowało to, że praktycznie nikt nie hodował koni dla zysku, bo po prostu nie miało to sensu. W 25 jest dokładnie tak samo. Jeżeli policzymy sobie opłacalność koni, to może się okazać, że na tej hodowli po prostu stracimy. Musimy zbudować naprawdę drogą zagrodę, potem musimy dostarczać koniom na bieżąco jedzenie, na tych koniach trzeba jeździć, trzeba o nie dbać, trzeba je czyścić. No i tak naprawdę w nagrodę dostaniemy 5000 dolarów za jednego konia. To jest, przyznam szczerze, śmiech na sali i gdyby ta cena oscylowała w granicach 20-25 tysięcy dolarów, to gracze na pewno dużo chętniej hodowaliby konie. A tak, konie to są takie zwierzęta, które są w farmingu, ale tak naprawdę nikt o nich nie pamięta i praktycznie nikt nie ma ich u siebie na gospodarstwie. Z końmi jednak jest jeszcze jeden problem. Dotyczy on fizyki jazdy. W Farmingu 22 był bardzo duży problem, ponieważ można było wjeżdżać koniem tak naprawdę pod pionowe ściany. W 25 ta fizyka została delikatnie naprawiona, ale na przykład nie mamy widoku pierwszoosobowego, co moim zdaniem jest dość dużym minusem. Oczywiście są na to mody i wtedy można sobie je pobrać i mieć pierwszoosobowy widok, ale przecież nie o to chodzi, żeby naprawiać błędy gry albo jakieś niedociągnięcia po prostu modami. Moim zdaniem tutaj powinniśmy mieć przede wszystkim widok pierwszoosobowy, a także powinna zostać zdecydowanie usprawniona fizyka jazdy na tych zwierzętach.
Zobaczcie na przykład, co się stanie, gdy spróbuję skoczyć na jakąś maszynę, bo tutaj naprawdę potrafią się dziać czasami jakieś dziwne czary. Popatrzcie, rozpędzimy się troszeczkę, hopla i ja jestem w stanie przesunąć taką maszynę koniem. Wygląda to co najmniej niestandardowo, a ciekawe, co by się stało, gdybym ja na przykład rozpędził się i spróbował wskoczyć w traktor. Ja jestem w stanie koniem przestawić traktor. Moim zdaniem koń w prawdziwym życiu takiego traktora raczej by jednak nie przestawił, zwłaszcza w takim bezpośrednim zderzeniu. Postawiłem sobie za cel, żeby spróbować zbugować to sympatyczne zwierzątko i jak widzicie, nie potrzebowałem dużo czasu. Bez żadnego kłopotu wskoczyłem na przykład na płot i teraz chodzę troszeczkę jak cyrkowiec. Mimo tego, że fizyka jazdy na tych zwierzętach jest nieco lepsza niż w poprzednim farmingu, to jednak uważam, że możemy mieć nieco większe wymagania. Teraz jak widzicie nawet nie chodzę stricte po płocie, tylko chodzę całkowicie w powietrzu, co wcale nie jest takie skomplikowane. Mamy tutaj konia cyrkowca, który jest w stanie wręcz lewitować. A co się stanie, kiedy ja odejdę od tego płotu? No, wróciłem na ziemię. Ale przecież nie o to chyba chodzi. Numer 6. Sady i nowe uprawy. Na początku malutki kontekst. Sady zostały dodane do farminga już w poprzedniej edycji, w 22. Dostaliśmy również francuską mapę, gdzie na przykład uprawa winogron wyglądała po prostu świetnie. Gracze dość chętnie chcieli spróbować zupełnie nowych upraw, jednak koszt pracy, ilość pracy, którą trzeba było włożyć, żeby uzyskać jakiekolwiek zyski, była bardzo duża. W związku z tym gracze coraz rzadziej zaczęli uprawiać wszelkiego rodzaju rzeczy w sadach, po prostu zaczęli uprawiać inne rośliny, bo można było na tym więcej zarobić. W Farmingu 25 myślałem, że opłacalność sadów zostanie delikatnie zmodyfikowana. I została. Co prawda nie na premierę, tylko nieco później, ale nadal opłacalność sadów jest wręcz beznadziejna. Nie wiem, czy wiecie, ale w jednym z patchów, który wyszedł chwilę po premierze gry, dostaliśmy zmianę opłacalności w sadach. Teraz mamy nieco większe plony z hektara, ale wydaje mi się, że mało kto to w ogóle zauważył. Stało się tak, bo po prostu mało kto pracuje w sadach. Żeby pracować w sadzie, trzeba mieć specjalne maszyny, które są drogie i trzeba poświęcić gigantyczną ilość czasu, ponieważ nie da zatrudnić się tam standardowego pracownika. Dodatkowo opłacalność, czy to winogron, czy oliwek jest bardzo niska. Po prostu mamy uprawy, mamy rośliny, które możemy mieć na gospodarstwie, ale z których praktycznie nikt nie korzysta, bo po prostu są nieopłacalne. Wydawało mi się, że nowe uprawy, które wejdą do Farminga 25, będą zdecydowanie bardziej, można powiedzieć, promowane. Będą bardziej opłacalne. Będą po prostu atrakcyjne dla graczy. Gracze będą chcieli poznać coś zupełnie nowego, a wyszło na to, że jednak większość graczy nie korzysta z tych nowych upraw. O ile szpinak ma bardzo ciekawą mechanikę, dzięki której można zebrać szpinak dwa razy w ciągu roku, o tyle na przykład groch i fasola mają już z tym bardzo duże problemy. Groch jest całkowicie nieopłacalny. Nie znam gracza, który dorobiłby się na grochu z kilku powodów. Po pierwsze, zbiór grochu jest bardzo pracochłonny, a koszt maszyny, która będzie zbierać ten groch, też jest bardzo wysoki. W przypadku fasoli delikatnie rekompensuje to ilość plonów, a także cena za 1000 litrów, ale mimo wszystko chyba jest wiele innych roślin, na których można zarobić po prostu kupę pieniędzy.
Siódmy denerwujący problem to jest pracownik. Ale pracownik, który nie umie belować. O ile uważam, że pracownik w Farmingu 25 jest naprawdę dobry i jest zdecydowanie lepszy od tego, co mieliśmy w poprzednich edycjach, o tyle dalej uważam, że pracownik powinien być w stanie belować. Niestety nie ma takiej możliwości i jeżeli na przykład skosimy sobie pszenicę, mamy dość dużo słomy na polu, to musimy prasować ją ręcznie. Wymaga to dużej ilości pracy, dużej ilości czasu i wielu graczy po prostu nie chce tego robić. Wcale się nie dziwię, ponieważ prasowanie jest dość męczącą czynnością, zwłaszcza jeżeli trzeba wykonywać ją tak naprawdę w kółko. Ideą pracownika było to, by można było większość prac zlecić i nie musieć ich samodzielnie wykonywać. Zbieranie słomy jest bardzo ważną czynnością, jeżeli chcemy mieć na przykład obornik. Bez słomy obornika nie będzie, więc mimo wszystko tę słomę trzeba zebrać. Pracownik nie poradzi sobie zarówno z belowaniem, jak i zbieraniem słomy do przyczepy samozbierającej. Co ciekawe, możemy mieć kontrakty, które właśnie skupiają się na prasowaniu. Możemy dostać zlecenie, które wymaga od nas przejechania na pole i zrobienia określonej ilości bel. Z jednej strony jest to fajne zlecenie, z drugiej chciałbym na przykład móc zatrudnić pracownika czy to do zlecenia, czy to do mojego własnego pola. Uważam, że to powinno zostać zmienione. Że powinna być jakaś mechanika już teraz. Denerwuje mnie to, że muszę skorzystać z pracownika Courseplay po to, żeby na przykład zbelować sobie jakieś pole. Oczywiście konsolowcy nie mają tego przywileju skorzystania z moda Courseplay, bo jest to mod skryptowy. Mody skryptowe są zabronione na konsolach, ale nie przez Giantsa, tylko przez producentów konsol. Więc drodzy konsolowcy, tak to niestety wygląda. Chciałbym, żebyśmy w przyszłości mieli pracownika, który poradzi sobie z belowaniem i zwożeniem słomy na gospodarstwo. Byłoby to na pewno bardzo duże ułatwienie, bo jest to czynność, którą wbrew pozorom wykonuje się dosyć często. Numer 8. Ruch uliczny. To jest chyba jedna z największych bolączek obecnego farminga. Przede wszystkim mamy tutaj przyklejone pojazdy do asfaltu. Zastanowię się teraz, dlaczego w ogóle tak może być. Tak naprawdę w internecie krążą trzy teorie i ja spróbuję teraz o nich cokolwiek opowiedzieć. Pierwsza teoria dotyczy tego, że Farming Simulator 25 jest grą dla wszystkich, więc mamy tutaj to najniższe oznaczenie PEGI i w związku z tym twórcy nie chcą, by gracze używali ciągników na przykład do wrzucania maszyn do rzeki lub generalnie do powodowania wypadków. Moim zdaniem ta teoria jest jednak całkowicie nieprawdziwa. Mamy na przykład grę Euro Truck Simulator 2, którą pewnie wszyscy z Was kojarzą i tam akurat nie ma z tym żadnego problemu. Gra ma dokładnie taki sam rating, jeśli chodzi o PEGI, czyli jest przeznaczona dla wszystkich. Tam jakoś nikt nie przejmuje się tym, że ktoś ciężarówką może jechać 180 na godzinę i wjechać tak naprawdę w grupę samochodów stojących na czerwonym świetle. Do tematu czerwonego światła wrócimy jeszcze za chwilę. Teraz teoria numer 2.
W internecie krąży plotka, że właściciele firm, których maszyny mamy normalnie w farmingu, mówię tutaj o maszynach licencjonowanych, że to oni wymagają na Giantsie tego, by nie można było wjeżdżać w samochody sztucznej inteligencji na mapie. Moim zdaniem to też jest teoria, która nie za bardzo w ogóle ma jakieś pokrycie w faktach, no bo znowu mamy tego Eurotracka, mamy licencjonowane maszyny, mamy licencjonowane pojazdy i tam normalnie możemy w te pojazdy inne wjeżdżać. Także ja uważam, że tutaj inni niekoniecznie wywierali jakąkolwiek presję w tym temacie. Natomiast jest jeszcze trzecia teoria, z którą ostatnio się spotkałem i ona akurat moim zdaniem może być troszkę bardziej realna. Po prostu mogą być to ograniczenia samej gry. Nie wiem, czy wiecie, jak działa ruch samochodowy w Farmingu 25 i generalnie w poprzednich farmingach. Ten ruch samochodowy jest ściśle zaprogramowany. To nie jest tak, że te samochody jeżdżą sobie losowo. Do Farminga 22 wszystkie samochody jeździły po z góry ustalonych trasach, które nie mogły być w żaden sposób zmodyfikowane. W Farmingu 25 ten ruch uliczny jest nieco bardziej intuicyjny, ponieważ pojazdy potrafią na przykład wyprzedzić inne wolniej jadące auta. Co nie zmienia faktu, że trasa tego pojazdu jest z góry zaplanowana, nie jest losowa i po prostu te pojazdy jeżdżą po ściśle określonych trasach. To znowu może powodować pewien problem. Jeżeli na przykład my takie auto wzięlibyśmy z drogi i wrzucilibyśmy do rzeki, to co wtedy miałoby się stać? Teoretycznie ten problem został rozwiązany w Farmingu 11 i te pojazdy wracały jakoś na drogę, ale jednak Farming Simulator 25 jest dużo bardziej złożoną grą. Teraz te samochody zachowują się nieco inaczej, więc to jest teoria, której ja daję jakąś wiarę. Jak jest naprawdę? Wie to tak naprawdę tylko Giants, natomiast ja osobiście uważam, że w 2025 roku samochody, które są przyklejone do asfaltu, no to jest bardzo, bardzo duży problem. Ale wróćmy jeszcze do samego ruchu ulicznego, bo uważam, że on też wymaga gigantycznych popraw. Przede wszystkim samochody potrafią nas wyprzedzać, ale bardzo często robią to na trzeciego w miejscach całkowicie niedozwolonych i robią to całkowicie niebezpiecznie. Często wymuszają pierwszeństwo, jeżeli na przykład jadę drogą główną, a z prawej strony jest droga podporządkowana i tam jest znak stop, to ja wiem, że tamto auto absolutnie się nie zatrzyma. Niektóre samochody potrafiły ignorować czerwone światła, ale to zostało już z tego co wiem naprawione. Tak samo na przykład na mapie Hutan Pantai były pojazdy zaraz po premierze, które jeździły drogą jednokierunkową, ale pod prąd. To akurat zostało już również poprawione, ten problem został rozwiązany, co nie zmienia faktu, że ruch samochodowy w Farmingu 25 jest czasami bardzo irytujący. Wcale nie dziwię się graczom, którzy wyłączają ten ruch, bo wolą po prostu grać sobie w spokoju, mimo tego, że mapa wtedy jest jeszcze bardziej pusta. Problem numer 9. Startowe gospo na zielonce. Z całym szacunkiem dla Giantsa, mieli tutaj gigantyczny potencjał, by zrobić piękne polskie starsze gospodarstwo, a zrobili to, co wy tutaj widzicie.
O tym nagrywałem już specjalnie osobny film w Farmingu 22. Krytykowałem to startowe gospo i przyczepiłem się tutaj dosłownie do wszystkiego. Moim zdaniem gorzej tego gospodarstwa zrobić się po prostu nie dało. Z jednej strony mamy tutaj jakiś plac i nowoczesny silos, który swoją drogą jest piękny i bardzo mi się podoba, ale w ogóle nie pasuje do tego gospodarstwa. Tutaj mamy jakiś domek, który nawet nie ma prostych okien, bo jedno okno jest jakieś takie krzywe i żeby chociaż było zrobione pod kątem tego dachu, no to nie. Moim zdaniem akurat to jest urok tego domku, ponieważ on jest stary, zrobiony z byle czego, a tutaj wręcz odpada tynk. To akurat nie jest żaden problem, bo ten domek ma jakiś taki powiedzmy klimat i jest to najbardziej klimatyczna rzecz w ogóle na całym tym właśnie gospodarstwie. Oprócz tego mamy kurnik, który wygląda dość przeciętnie. Jeszcze można by było podciągnąć ten kurnik właśnie do tego domku, że jest taki stary, zużyty, można powiedzieć, zniszczony. Tutaj możemy sobie wejść do środka i to wcale nie wygląda jeszcze tak tragicznie. Ale mamy tutaj na przykład wiatę. Mamy jakąś taką szopę, która jest totalnie bezużyteczna. No bo patrzcie na to. Ona jest szeroka jak diabli, ale strasznie tutaj krótka. Tu nie ma wyjazdu, tu nie ma drzwi. Tu trzeba sobie wjechać. Tu jest swoją drogą bardzo nisko i tu trzeba wjechać i co? I tam trzeba nosić jakieś rzeczy? Jak tu można w ogóle wjechać? Przecież tu są jeszcze dodatkowe filary. Ja mam w ogóle wrażenie, że tą oborę projektował ktoś, kto pomylił drzwi ze ścianą. Gdyby wjeżdżać do tej szopy na przykład od tej strony, to można by było na spokojnie sobie tutaj, o, w ten sposób wszystko poukładać. A tak, mamy tutaj wjazd z dziwnej strony i co? I mamy sobie tutaj jakieś wygibasy robić? Moim zdaniem ta szopa jest po prostu zła. Samo gospodarstwo jest puste, malutkie, ale z drugiej strony ma tutaj duży plac po środku, w ogóle nie ma klimatu i szczerze mówiąc, praktycznie każde gospodarstwo na mapach z modu jest o kilka klas lepszych niż właśnie to, co my tutaj dostaliśmy na polskiej mapie. Akurat Giants potrafi robić gospodarstwa startowe, bo to, co mamy na Hudan Pantai czy na Riverbend Springs, naprawdę może się podobać, a na Zielonce mam wrażenie, że zrobili to gospodarstwo w 10 minut. Wzięli trzy budynki, postawili, wyrównali teren i tyle. I numer 10, problem, o którym mówię już od dawna. Był to jeden z największych absurdów w Farmingu 22, o którym zrobiłem osobnego shortsa. No to teraz będziemy mieli absurd w Farmingu 25. Słuchajcie, mamy 2025 rok i jeżeli chcę się wyspać, to muszę przyjść tutaj, nawet wycieraczki mi, słuchajcie, nie dali. Nawet nie mam tu wycieraczki, nawet nie mogę się wyspać jak Menel na wycieraczce, przepraszam tutaj Menela, jeżeli go obraziłem. Natomiast mogę sobie tu podejść i mam jakąś taką dziwną teksturę tam dalej, która wygląda dość niecodziennie. Ubolewam nad tym, że nie można wchodzić do domów w Farmingu 25. Swoją drogą tutaj, co my mamy? Żwir? To akurat bardziej wygląda, jakby miały stąd jakieś robaki wyjść. Ale dobra, to już zostawmy. Chodzi o to, że w Farmingu 25 nie można wchodzić do domów w standardzie. To jest moim zdaniem duży problem. Oczywiście są też domy, które możemy samodzielnie zbudować. Gdy wejdziemy sobie tutaj w zakładkę budowalne, to tutaj możemy zbudować dom, który musimy najpierw postawić. Czekajcie, to jest chata do konstrukcji, to ja sobie tu postawię ten domek, pyk.
I tutaj mamy plac budowy. Gdy dostarczymy wszystkie produkty, gdy poczekamy odpowiednią ilość czasu, to faktycznie do tego domu będziemy mogli wejść. I to jest super. Tylko ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Dlaczego do tamtego domu można wejść, a dlaczego do takiego zwykłego domku wejść już nie można? Nie wymagam tego, żebyśmy mieli tutaj pełne dwa piętra. Nie, po prostu wystarczy mi, że wejdę sobie tutaj i po prostu znajdę łóżko, garderobę i tyle. I nic więcej tutaj tak naprawdę nie jest mi potrzebne. Mieliśmy możliwość wchodzenia do domu w Farmingu 19 i było to świetne. Podobno w Farmingu 17 była willa na południowoamerykańskiej mapie i również można było to robić. Dostaliśmy Farminga 22, gdzie nie było to możliwe, i później 25, gdzie również do domów wchodzić nie można. Moim zdaniem jest to jednak detal, którego bardzo brakuje w obecnej edycji. Ten odcinek przygotowywałem jeszcze przed premierą Mercedes-Benz DLC. Gdy jednak to DLC zostało wydane, musiałem delikatnie zmodyfikować mój skrypt i to, co planowałem tutaj powiedzieć. Chciałem przyczepić się do jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie do braku kamer cofania i braku kamer, które w ogóle są w pojazdach. Jest wiele pojazdów, które mają specjalne widoki, na przykład na elementy robocze, na zbiornik i tak dalej. Przede wszystkim mówię tutaj o maszynach, które służą do wykopków warzyw. Natomiast tutaj mamy Mercedes-Benz Unimog, taki oto pojazd, który ma realną kamerę cofania. Tutaj widzicie, na środku ekranu, o może tak, teraz na środku ekranu, jest to pierwsza maszyna, która może ma nie tyle kamerę cofania, co bardziej cyfrowe lusterko wsteczne. Mimo tego, że mamy tutaj prawdziwą szybę, to mamy cyfrowe lusterko, które jest tak naprawdę kamerą cofania. Wygląda to bardzo dobrze i jest to pierwsza maszyna, która jest wyposażona właśnie w coś takiego. Bardzo mi się ten detal spodobał, dlatego musiałem umieścić to w tej liście jako taki bonus. Z jednej strony jest to coś, co mnie denerwuje, że tego nie ma, z drugiej strony bardzo się ucieszyłem, że takie coś wreszcie dostajemy. Co prawda na razie mamy to w maszynie z modów, co prawda dostaliśmy to tak naprawdę tylko w jednym modelu, ale w końcu to działa i wygląda to naprawdę dobrze. Popatrzcie tutaj, jesteśmy teraz w kombajnie do wykopków ziemniaków i na przykład tutaj też mamy trzy takie kamery. Są one, jak widzicie, umieszczone z prawej strony przedniej szyby. Mamy trzy kamery, ale to nie są kamery, które działają. To są tylko statyczne obrazki, to są po prostu zdjęcia, które ktoś gdzieś zrobił, wkleił tutaj i tyle. Moim zdaniem to wszystko to powinny być realne kamery. Jest to wykonalne jak najbardziej, skoro mamy już lusterka, które działają, to zrobienie kolejnej kamery jest możliwe. Tak samo tutaj na przykład mamy ekran w środku, na którym tak naprawdę nic nie możemy zrobić. Wyświetla on statyczny obraz. I naprawdę miałem się tego czepiać, ale gdy zobaczyłem, że Mercedes-Benz faktycznie dostarcza nam pierwszą kamerę cofania, to bardzo mocno z tego powodu się po prostu ucieszyłem. Dlatego jest to na mojej liście jako taki dodatek, jako taki bonus, no bo mimo wszystko chciałbym, żebyśmy w przyszłości po prostu mieli więcej maszyn z tego typu funkcją. Dajcie znać w komentarzach, co wam najbardziej nie podoba się w Farmingu 25, co was denerwuje w tej grze. Napiszcie proszę, jakie są wasze typy, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce.